Dzień dobry. Chciałam omówić te ćwiczenia, które były zadane. Osoby, które zrobiły, mogą porównać, natomiast osoby, które jeszcze nie wykonały tego ćwiczenia, będą miały okazję, aby je przerobić zgodnie z tym, co wyjaśnię. A więc zaczynamy ćwiczenie pierwsze. W ćwiczeniu pierwszym mamy polecenie, aby uzupełnić kod tak, żeby x było większe od y. Oczywiście w poleceniu jeżeli. Czyli w pierwszym kratce stawiamy if, jeżeli. Przypominam, warunek mamy w nawiasach zwykłych. X jest większy od y, wtedy wypisz witaj świecie. I mamy to ćwiczenie wykonane, robimy wyślij ćwiczenie. Następne ćwiczenie związane jest z tym, że mamy wpisać warunek, ale wtedy, kiedy x jest równe y. Czyli wpisujemy if x jest równe i tutaj uwaga, muszą być dwa znaki równa się, ponieważ możecie wpisać jedno równa się i wtedy w momencie, jak wpiszemy jedno i wyślemy ćwiczenie, to będzie błąd. Jeżeli wpiszemy dwa znaki równa się, to wtedy ćwiczenie będzie wykonane prawidłowo. Przechodzimy do ćwiczenia trzeciego. Tu mamy już taką sytuację, że mamy instrukcję if pełną. Nie, że jeżeli jest warunek spełniony, to wykonaj, tylko mamy ten schemat, że jeżeli warunek jest spełniony, to wykonaj tą czynność, a jeżeli nie jest spełniony, to wykonaj tą czynność. Jeżeli jest spełniony, to ma wykonać wypisanie słowa jest, a jeżeli jest niespełniony, to ma wykonać wypisanie słowa no. No i wtedy wpiszemy, że jeżeli x jest równe y, to wypisujemy jest, w przeciwnym wypadku wypisujemy no. Pamiętamy też o tych dwóch znakach równa się. Ćwiczenie czwarte. W ćwiczeniu czwartym sytuacja wygląda tak, że mamy warunek, który sprawdzamy. Jeżeli ten warunek jest spełniony, to wypisujemy jeden. W przeciwnym wypadku nie wypisujemy nic, tylko znowu mamy kolejny warunek i w tym warunku znowu wstawiamy słowo if Pokażę, czyli jeżeli warunek jest spełniony, x jest równy y, no to wypisuję jeden. W przeciwnym razie wstawiamy kolejny if, bo mamy kolejny warunek, który sprawdza nam to, co jest tutaj napisane, że x jest większe od y, wypisujemy dwa, w przeciwnym razie wypisujemy trzy. Czyli to jest taki schemat, że mamy jeden rąb, od którego odchodzą dwie linie, tak lub nie, i od rąba, który jest, od linii, która, od której odchodzi nie, mamy kolejny rąb, czyli warunek, który sprawdzamy. Jeżeli jest spełniony, to wypisane jest dwa, w przeciwnym razie jest wypisane trzy. No i mamy ostatnie ćwiczenie, to jest ćwiczenie, które, o którym myśmy nie mówili. To osoby, którym się udało zrobić, gratuluję. Natomiast to ćwiczenie polega na tym, że do zmiennej przypisujemy polecenie if else zapisane w formie skróconej. A forma skrócona ma taką, taki, taki element, że warunek, znak zapytania i jeżeli jest prawda, no to tu jest jakaś czynność do wykonania prawdy, dwukropek i tutaj jest ta czynność, kiedy nie, ten warunek nie jest spełniony. Czyli wygląda to de facto tak. Czy jest, czy masz mniej niż osiemnaście, nie, czy jest, czy jest godzina mniejsza niż osiemnaście? Jeżeli tak, to miłego dnia. W przeciwnym razie pojawia się komunikat kolejny. Chodzi o to, żeby zapamiętać ten element skróconego warunku, który pozwala tworzyć proste warunki. Nie trzeba wtedy już tego całego schematu if else, wystarczy warunek wpisać w nawiasach, dać znak zapytania i wypisać to, co jest prawdą i to, co ma się wyświetlić, gdy jest fałszem. To tyle. Bardzo proszę, żeby osoby, które nie zrobiły ćwiczenia, wykonały. Osoby, które zrobiły, mogą porównać i mają wolne. Do usłyszenia.